Zaraz pomożemy ci, agencie specjalny. Ja i śmigłoptak.
Trzymam cię, oso.
Жить, кот, как ты не понимаешь? Ты все задолбал.
Bajkoczytacz z kolekcją książek już w sprzedaży.
Stawiłem pudełka tak, żeby działały tylko na was.
O! Nikuś zrobił psikusa! On nam?
Jest kartka, tak jak mówiła Dora.
Wiesz, jakie one są. Zapominają, że poruszasz się wolniej od nich.
Właśnie tak myślałem.
Nie stój i nie rozczulaj się nad sobą. Pokaż im, co potrafisz.
O, masz.
How come you've got a spider for a pet? My elephant ran away.